W sobotę nad Trzebińskim Chechłem otwarto sezon kąpielowy. Otwarto go również nad Trzebińskim Balatonem. Akwenów strzegą panowie ratownicy. Kąpieliska już są wyznaczone, a dzieci i dorośli również chętnie korzystają z uroków pięknej pogody i wysokich temperatur. Nad Trzebińskim Balatonem również wszystko jest gotowe i sezon jest już otwarty. Wiele osób korzysta, korzysta z kąpieli. A o obostrzeniach, jakie obowiązują w dobie pandemii koronawirusa na terenie akwenów, opowie nam pan Jarosław Broczkowski, ratownik czuwający nad bezpieczeństwem nad Balatonem. Są jakieś obostrzenia tutaj obowiązujące w związku z koronawirusem?
W zasadzie poza zachowaniem odległości nie ma takich obostrzeń. Wszyscy uczestnicy, którzy przychodzą na Balaton, mogą, nie muszą używać maseczek. Nie ma takiego wymogu. Mamy do dyspozycji te rzeczy, którymi można zdezynfekować ręce. Przy udzielaniu pomocy zachowujemy rygory, że nie stosujemy usta-usta, a jedynie tylko udzielamy pomocy w maseczce i w rękawiczkach.
Ale uczestnicy nie muszą przychodzić tutaj w maseczkach, ani...
Nie, oczywiście, że nie. To jest przestrzeń zachowania odległości dwóch metrów od siebie, natomiast wszelkiego rodzaju maseczki, rękawiczki nie są obowiązujące. Są do dyspozycji płyny dezynfekujące, natomiast maseczki niekoniecznie, chyba że ktoś po prostu ma ochotę.
Ilu ratowników czuwa na, na, nad Balatonem, a ilu nad Chechłem?
W ogóle jako Miejskie Wodne Ochotnicze Pogotowie Ratunkowe mamy w swoim kalendarzu zabezpieczeń akweny w Libiążu, gdzie jest dwóch ratowników i basen pięćdziesięciometrowy, Cabańską Falę, basen, krytą pływalnię w Trzebini, Zalew Chechło i Balaton. W sumie w sezonie wakacyjnym dwa tysiące dwudziestego będzie pracowało pięćdziesięciu siedmiu ratowników, oczywiście nie wszyscy naraz. I tak na przykład dzisiaj na Balatonie pełna obsada to pięciu ratowników, a na akwenie Chechło trzech ratowników. Basen w Libiążu rusza od pierwszego stycznia i tam będzie piękna pięćdziesiątka z, z atrakcjami dla dzieci.
Jakie zasady powinni zachować uczestnicy, przychodząc na teren akwenów?
Myślę, że wszyscy doskonale wiemy, jak zachować się nad wodą. Króciuteńko tylko przypomnę, zdrowy rozsądek. Przede wszystkim słuchać ratowników. Oni w każdej chwili pomogą, w każdej chwili doradzą i odpowiedzą na każde pytania. Na każdym akwenie jest regulamin i myślę, że znajomość regulaminu i zachowanie rozsądku pozwoli na wspaniałe wakacje, na które serdecznie zapraszamy na akweny powiatu chrzanowskiego.